Przywara człowieka. Pośród łąk zielonkawych, pośród gór ruczajów jest kraina niebieska, pełna wiecznych gajów, gdzie narcyz sprawnie kwitnie, kędy mak obleka mającą się dumnie ziemię, nie widać człowieka. Kołyszą się raźnie długie ramiona topoli, któż je z objęcia wiatru na wieki wyzwoli, oprócz ofiary świata, która pięknie rzecze? Nie wojny długiej trwałej, nie walki na miecze. Teraz rozejm powszedni między tym, co stało tutaj na tym przedpolu, a tym, co niemało tak wyrządziło szkody. To są cudze włości, wytrwały bez nadziei, ale też bez złości, która to, jak wiadomo, ogłupia i niszczy. A po wojnie przebytej rozkład suchych zgliszczy. Szczęk zbrojeń tak napiętych jak struna głosowa, gdy po przebytej drodze nie dobędzie słowa. Próbuje i próbuje, ale prób za mało, by cokolwiek się z głowy szkaradnej wyrwało, prócz przekleństw i wyzwiska, które urągają temu, którego myśli jakiś sens wciąż mają.